Dzień dobry Państwu. Firma Muro się kłania. Jesteśmy już w pracy. Samochód nam się pompuje wodą. Na spokojnie. Tutaj będziemy myć taką kostkę granitową, łamaną, tą mniejszą. Jako tako z umyciem problemów nie ma. Tutaj u Pana wykonaliśmy próbę. Problemem jedynie przy tej kostce, problemem i nie problemem, jest coś takiego, że ta kostka została wcześniej zafugowana tak zwanym piaskiem z żywicą. Bardzo fajna metoda fugowania. Super to wygląda. Tak jak tutaj na podstawie tego, tutaj to zostało zrobione kilka lat temu. Praktycznie nie ma żadnych chwastów. Gdzieś tam, gdzie niegdzie coś tam wychodzi. Jest taki niewielki nalot zielony, ale to dlatego, że też pan posiada dużo drzewek, tu jest dużo cienia na tym. To, że samoistnie się na pewno zrobi po kilku latach, no to się u pana zrobił. Ale problem jest taki, że wykonawca, który wcześniej to robił, chyba dał troszkę za mało żywicy wszędzie. Bo tak jak tutaj, wychodzi na to, że został zasypany piaskiem, a w ogóle żywicy nie było dane. I ten piasek się po prostu rozłożył. Tutaj pięknie zostało zafugowane, tu jest twardy, pięknie piasek. Tutaj ta żywica trzyma super. Tu właśnie mycie zrobiliśmy w tym miejscu. No tutaj widać ślady po glonach. Tutaj jest wyczyszczone. I tutaj żywica pięknie trzyma. Ale tutaj, no tutaj już jest taki mały problem. Tu trzeba będzie fugować od nowa. Będziemy mieszać piasek z żywicą, będziemy to fugować. Nie jest tak wszędzie. O, tutaj właśnie próbowaliśmy z panem zobaczyć, co to jest w ogóle. No, tu nawet same kamienie wychodzą już nam bez żadnego problemu. No, będziemy to wszystko fugować. Myślę, że w niektórych miejscach od nowa. Tutaj znowu się ładnie trzyma. Tu też w miarę. No ale jest tam. Będzie na pewno. Tutaj powierzchnia tego wszystkiego myślę, że jest około 150 metrów. Bo tutaj chodniczki są naokoło domu. Także Państwu później osobny film zrobię, jak właśnie takie coś się fuguje. Dlatego, że no nie wszyscy to potrafią zrobić. O, tutaj na przykład przykład jest taki, tu jest bardzo fajnie zafugowane. Trzyma się mocno żywica, pomimo tego, że ma kilka lat. Oczywiście jak będziemy to myć kercherem, ale tylko lancą, żeby jak najmniej wypluć tej starej żywicy. Resztę później zafugujemy.
I pokażę Państwu proces właśnie fugowania taką żywicą. Będziemy tu stosować żywicę. Już Państwu pokażę, jaką. Rompoxa. Dobra żywica, bardzo dobra, ale no niestety też troszkę droga, ale efekt utrzymuje się kilkanaście lat. Tak jak i tutaj właśnie. Myślę, że niektóre miejsca, które są, że tak powiem, piasek już się skruszył, to uważam, że troszkę za mało żywicy było dane. No to bierzemy się do roboty. Dzień dobry, firma Muro. Tutaj zrobiliśmy już piaskiem z żywicą. Zafugowaliśmy tą część. Jakieś takie 2,5 metra kwadratowe, może 3. Żeby pan sobie przyjedzie, jak sobie to zobaczył, czy to mu pasuje, czy nie. No taka różnica jest, jak jest niezafugowane. No niestety ta stara fuga, co była, rośliny ją porozwalały, to wszystko. Pomimo tego, że staraliśmy się jak najmniej tego wypłukać. No i tak są takie miejsca, że są po 3, po 4 cm. A tu jest od nowa już zafugowane. Nie wiem, czy na tym aparacie to wszystko widać, ale powiem tak, że efekt no jest naprawdę ładny. To się za chwilę stwardnieje, po 6 godzinach już można po tym chodzić. Pełną twardość uzyskuje po 6 dniach. Także lepiej by było przez te 6 dni tak naprawdę nie jeździć samochodem po tym. Samochód zostawić na zewnątrz i dopiero po 6 dniach się wziąć za to. Na spokojnie użytkować. Nie będę zdradzał, jak to robię. <laughs> Są filmiki instruktażowe z tej firmy. Pokazane, jak się to wszystko robi. Najważniejszą rzeczą jest taka, żeby nie doprowadzić do tego, że tą kostkę, która jest umyta, że się od nowa brudzi. Trzeba tak to umiejętnie zrobić, wiedzieć, kiedy namaczać, kiedy spłukać, żeby nie doprowadzić do tego miejsca, że nam ta żywica zastygnie na kostce. Ale efekt jest taki. Teraz trzeba jeszcze troszkę pozamiatać, bo gdzieniegdzie tu jest jeszcze troszkę piasku. Pozamiatać to ładnie i gotowe.